Dzień dobry, proszę Państwa. Anna je ogórka, ale to nie jest jedyne zajęcie, jakie dzisiaj <laughs> czeka Annę.
Piłam jeszcze nalewkę z cytryny.
Ojej, tego nie będziemy publikować. No dobra, wytnie się. Proszę Państwa, tu mamy jakby dynię.
Dynia, świeżutka.
I co będziesz robić?
Pokroję ją w kostkę grubszą i włożę do słoików.
Mhm. Mm. No i o, i co?
Zakiszę.
Ale ze skórką, czy jak?
Nie, nie, spróbuję obrać tą skórkę.
To chyba.
Zobaczymy, czy nie jest za twarda, ale powinna być ok, bo już kilkakrotnie robiłam dynię, więc obierałam ją ze skóry.
Mhm.
Aha, ważna rzecz.
Mm. O.
Nie wyrzucajcie pestek.
I co z pestką?
Tak, pestki należy zrobić mleczko z pestek.
Mleko z pestki?
Tak, z pestek dyni. Dokładnie nie pamiętam przepisu, ale sprawdzę i napiszę pod postem.
Okej.
Natomiast dynia, pestki z dyni, tylko świeże, nie suszone, pamiętajcie, nie suszone.
Mhm. Nie suszone.
Są świetne na pozbycie się pasożytów, robaków z jelita.
<clears throat> Ważna sprawa.
Bardzo poważne.
No dobra, czyli zabieramy się za bardzo poważną dynię. Dynia wygląda tak, jest pięknie kolorowa, soczysta. Tutaj ogórek się zaplątał, ale to tak, żeby Państwa zaprosić na warsztaty. Oj, tu co to jest? Te robaczki takie?
<laughs> To jest kurkuma.
A kurkuma. Myślałam, że kurkuma to tylko w proszku.
Nie, nie, to jest świeża kurkuma, którą planuję zrobić, jak się uda dzisiaj, a jak nie, to jutro z kalafiorem.
Mhm. Mm.
Czyli będzie piękny, żółciutki kalafior od kurkumy.
Mm. No dobrze. Pomarańcza to ponoć energia, więc tak. O, proszę bardzo.
Ubrałam się dzisiaj w kolor.
Proszę, proszę, proszę.
Ti, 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 ti.
Ti, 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 ti. Dobra, damy znać, jak smakuje. No a Państwa zapraszamy na warsztaty ogórkowe 13. Pewnie też jakieś ciasto popełnimy, nie?
Popełnimy dużo grzechów na pewno.
Smacznych. No dobrze, to tymczasem się żegnamy i życzymy pięknego popołudnia.
Pa.
Pa.